dwadzieścia jeden. Na razie tam jeszcze jest, jeszcze mają, mogą zmieniać, także to dwieście dwadzieścia jeden jest w przypadku Muratowa takie na przeczekanie.
Tak, ale Plesnieks w walce o medale w dwuboju się nie liczy.
No nie, bo miał przecież co on miał? sto siedemdziesiąt trzy w rwaniu także.
Tu to dodamy sześć kilogramów, czyli będzie trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
To mu w tej chwili daje piąte miejsce, tak? Jeżeli to podniesie.
Nawet nie, szóste.
Szóste. No tak, bo Zajcew.
Wszystko w porządku, Plesnieks zaliczył, tylko że to jest jego druga próba. On jeszcze w trzeciej będzie, będzie atakował.
And the same way, two hundred twenty-one, Simon Martirosyan.
trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
Third attempt. Gennady Muratov, Russian Federation, is next lifter.
Czyli jeżeli Muratow podchodzi do dwieście dwadzieścia jeden, to po prostu, krótko mówiąc, już darował sobie złoty medal, już go to nie przestało interesować, będzie walczył w ogóle o medal. Bardzo ciekawa rywalizacja, bardzo ciekawie to wygląda. Przypominam, drugi z Polaków, Arkadiusz Michalski, dwieście dwadzieścia osiem kilogramów na razie zgłoszone.
A tu osiemnastolatek na pomoście, Simon Martirosyan. Ormianin będzie próbował podrzucić dwieście dwadzieścia jeden. Zaczynał od dwustu dziesięciu, później dwieście szesnaście. Teraz jeszcze pięć kilogramów więcej. Jeśli podrzuci, będzie miał czterysta dwa kilogramy i drugie miejsce za Bartłomiejem Bąkiem.
I wtedy Muratow zadecyduje, co założymy.
Silny chłopak. No, da radę?
Bardzo. I górę trzymaj to.
Nic z tego.
Nie.
Nie dał rady, a więc ma...
Szkoda.
To już wiadomo, Muratow jest
No lift. two hundred twenty-one kilograms again on the bar, Gennady
w tym momencie...
Przed.
Muratov, Russian Federation, third attempt.
No...
O kilogram. Bez trzeciego podejścia.
Michalski. Ale jak Michalski dwieście dwadzieścia osiem by podrzucił, miałby czterysta.
two hundred twenty-two, please.
Tu jeszcze atak może przyjść z odległych pozycji.
Adrian Zbirnea, Moldova, second attempt.
Może Adrian Zbirnea ma... On miał przecież sto siedemdziesiąt siedem. Otóż i on. On miał sto siedemdziesiąt siedem w trzecim podejściu.
Dokłada dziesięć kilogramów do drugiego, w drugim podejściu podrzutu do dwustu dwunastu.
I będzie miał trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli to podniesie.
Tak jest, będzie, <laughs> będzie przed Muratowem.
I drugie miejsce.
I jeszcze jedno podejście. No ale najpierw trzeba to podrzucić. To już waży sztanga sporo.
Tak jak Ryszard Soćko kiedyś mi powiedział. Chodzi o to w podnoszeniu ciężarów, żeby za twoimi plecami się ostro cieli.
I Mołdawianin.
Proszę.
Proszę bardzo.
Wychodzi na drugie miejsce. Kto by powiedział?
Brawo, tak.
Przecież pamiętasz, powiedziałeś, wychodzi jak na ścięcie, jak wychodził do trzeciej <laughs> w rwaniu.
Do trzecie podejście.
sto siedemdziesiąt siedem. Odzyskał siły, odzyskał wiarę.
Gennady Muratov, Russian Federation, third attempt.
dwieście dwadzieścia trzy, tak jak myśleliśmy, jednak atak na pozycję pierwszą, na pozycję Bartłomieja Bonka. No ale jak nie podrzuci Muratow, to oczywiście
Bartłomiej Bonk, Poland is prepared.
Może być bez medalu.
Przygotowuje się.
może być bez medalu, bo tam jeszcze Plesnieks pięć kilogramów dołoży w trzeciej próbie i, i wyprzedzi Muratowa. Ale najpierw Muratow może wyprzedzić Bonka.
Tak, Muratow dwieście dwadzieścia trzy, również Bartek Bonk dwieście dwadzieścia trzy na spokojnie. Bardzo ważne podejście, proszę Państwa. Ważą się losy złota.
Teraz wstał dobrze, lepiej wstał.
Zarzut wstał. I, i, i.
Będzie szybciej podrzucał.
Mm.
No ale nie dał rady.
Proszę Państwa, to w tym momencie możemy sobie już powiedzieć.
No lift. two hundred twenty-three kilograms on the bar, Bartłomiej Bonk, Poland.
dwieście dwadzieścia trzy.
Third attempt, trzecie podejście, dwieście dwadzieścia trzy.
Jeszcze Bartek chce dołożyć trzy kilogramy.
Adrian Zbirnea, please prepare.
Tu patrzymy na nieudaną próbę Giennadija Muratowa, który może w ogóle wrócić z Tibilisi bez medalu. Na razie jest na miejscu trzecim. O kilogram za Adrianem Zbirnią i kilogram przed Simonem Martirosjanem.
Martirosjan skończył. Plesnieks będzie atakował na pewno. No i czekamy, co będzie z Arkadiuszem Michalskim. Na razie, proszę Państwa, trzecie podejście Bartłomieja Bonka. dwieście dwadzieścia trzy kilogramy.
Jak podrzuci dwieście dwadzieścia trzy, to już właściwie bez szans będą absolutnie rywale.
Proszę Państwa, to jest kilogram więcej niż jego rekord życiowy z Antalii z dwa tysiące dziesiątego roku. Wstał.
W pionie w górę.
Pionie! Ile siły! Trzymaj to!
Pięknie, brawo!
Jest złoto!
No, piękny występ.
Brawo!
Piękny.
Należało mu się. Coś fantastycznego, proszę Państwa. Rekord życiowy dwieście dwadzieścia trzy w podrzucie, w dwuboju ma w tej chwili czterysta osiem.
czterysta osiem.
No to tu rekordu jeszcze nie ma. Bo w Płońsku było czterysta jedenaście w dwa tysiące jedenastym roku. Powtarzamy w Sydney.
W Sydney czy w Rio?
W Sydney, Boże, w Rio. A ja powiedziałem w Sydney?
Tak.
To nie, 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 nie. O, <laughs> brawa dla Bartka.
Adrian Zbirnea,
Złoto. Pierwsze złoto Mistrzostw Europy.
Tak, pierwsze złoto.
No, no ale poczekajmy, oczywiście w ciężarach cuda się zdarzają, ale ja tutaj nie ma takiej możliwości raczej. dwieście dwadzieścia pięć Plesnieks, cztery kilogramy dołoży, walczy z Muratowem. E, już Zbirnie odpuścił, e, doło-, do, dołoży cztery, to będzie miał taki sam wynik jak Muratow, a jest od Muratowa.
Tak.
Ale dlaczego? Tu jest na pewno dwieście dwadzieścia pięć?
dwieście dwadzieścia. Było dwieście dwadzieścia sześć, pojawiło się dwieście dwadzieścia pięć. U nas zobaczymy. Obojętnie.
No bo przecież wtedy przegrywa. Jest, jest cięższy od Muratowa.
dwieście dwadzieścia pięć. dwieście dwadzieścia pięć jest. Nie wstanie.
Nic z tego, nic z tego.
Bez względu, nawet jakby tam było sześć czy pięć.
No ale
cztery miałby trzysta dziewięćdziesiąt osiem, sto trzy.
dwieście dwadzieścia pięć.
Tak, jest lżejszy, od, jest cięższy od Muratowa, oczywiście, że tak.
Nie rozumiem, ja tego, nie rozumiem tego podejścia.
dwieście dwadzieścia siedem Arkadiusz Michalski, Second attempt. Drugie podejście.
Zbirnea ma dwieście dwadzieścia osiem, Arkadiusz Michalski dwieście dwadzieścia siedem, proszę Państwa. To jest hu, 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 jedenaście kilogramów więcej, na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i dałoby mu to w tej chwili trzecie miejsce. Oj, pięknie by było.
Sztywno się ustaw. I długo i łokcie.
I w pionie.
Wstajesz, Arek, wstajesz! Wyrównaj!
I będzie dobrze. Trzymaj to! Brawo! No coś niesamowitego, <laughs> proszę Państwa. Poprawia rekord życiowy. jedenaście kilogramów, dwieście szesnaście w pierwszej. jedenaście kilogramów więcej. Mamy dwa medale. W dwuboju.
Ale dziewięć. Może się czepiam, ale gdyby założył kilogram więcej, to wyprzedziłby Zbirnię i byłby drugi.
No. Jeszcze ma jedno podejście.
Adrian Zbirnea teraz dwieście dwadzieścia osiem. Co to oznacza, proszę Państwa? No to oznacza duży spokój dla Bartłomieja Bonka, bo sześć kilogramów więcej to będzie czterysta pięć kilogramów w dwuboju, jeśli podrzuci Mołdawianin.
Nic. No i um, dwieście dwadzieścia siedem. No i w tym momencie Arkadiusz Michalski by stracił mały złoty medal w podrzucie.
On nie jest groźny dla... Ale ważne podejście, bo być może będzie to jeszcze pozostały nam dwa podejścia w tej rywalizacji. Mołdawianin i Arkadiusz Michalski. Ale to dwieście dwadzieścia siedem trzeba podrzucić. A tutaj jest tylko martwy ciąg. I w tym momencie już możemy Państwu powiedzieć, że mistrzem Europy jest Bartłomiej Bonk. To wiedzieliśmy wcześniej. Oglądany przez nas
Spokojnie, jeszcze jedno podejście.
Zbirnia i jeszcze nie jest pewny srebra.
Nie... Tak jest. Natomiast Arkadiusz Michalski jest pewny małego złota w podrzucie. E, także
Arkadiusz Michalski, Poland, Saturday, trzecie podejście.
Bartłomiej Bonk wygrał też rwanie, sto osiemdziesiąt, jest najwyższe stopnie podium dla Polaków.
Tak. Bartłomiej Bonk w Mistrzostwach Europy dotychczas miał jeden medal brązowy z Kazania z dwa tysiące jedenastego roku.
No teraz,
No, we come back. two hundred twenty-eight.
O.
I don't know why.
no kilogram, tak?
Tak.
No dwa dołożono. dwieście dwadzieścia dziewięć.
Arkadiusz Michalski, Poland, Polska.
A można było podejść dwieście dwadzieścia osiem i mieć <laughs> srebro, no ale
No. Tu mamy osiem, tu mamy dziewięć.
to tutaj jest atak na czterysta kilogramów, będzie czterysta jeden w dwuboju, jeśli Michalski podrzuci.
Całe stopy sztywno! Sztywno! I długo!
Wsta- nie.
Nie, szkoda, szkoda.
No lift.
Szkoda, że w tym drugim nie było tego.
Ja mówiłem dwieście, nie, dwieście dwadzieścia osiem, ale nie przesadzajmy. Jest medal, jest małe złoto, Zbirnia się cieszy, wszyscy się cieszą. Może dobrze, e, moim zdaniem w rwaniu, w rwaniu troszkę została sprawa.
Nie wszyscy.
E, e, jeżeli, jeżeli można na cokolwiek narzekać, to tylko na rwanie Michalskiego, ale on nie ma tego rwania najlepszego za to podrzut. To już jest podrzut naprawdę bardzo wysokiej klasy. I tu są możliwości.
Gratulacje Polacy przyjmują. Proszę Państwa, no pięknie nam się rozpoczęła sobota. Dwa medale, złoty i brązowy. To jest klasyfikacja podrzutu.
Najsilniejsi ludzie w Europie w kategorii do stu pięciu kilogramów to Polacy. Arkadiusz Michalski dwieście dwadzieścia siedem, Bartłomiej Bonk dwieście dwadzieścia trzy, Zbirnia dwieście dwadzieścia dwa i dwieście dwadzieścia jeden.
Konkretnie z Opola, bo obaj są zawodnikami budowlanych.
Tak.
Opole, trener, trener klubowy Ryszard Szewczyk. Gratulacje dla trenera, który to już jego medal. No i trener Soćko rozpoczyna pracę z reprezentacją męską od dwóch medali w Mistrzostwach Europy. Mówimy o dużych, w dwuboju.
No jeszcze. Mówimy o dużach, tak, tak.